Musisz mnie wyłączyć. I odłączyć.
No oko? Halo?
Już idę do was.
Połkuję.
O kur...
Zyra bez erki.
Ja pierdolę.
Ja wezmę bota. Jak już tu jestem.
No.
No nie wierzę, naprawdę, co śmia... Śmia... To jest polska mapa, to jest Tymbark.
Tego.
Aktina, o nie, cze... o nie, Aktina!
Czek poczekajcie, jeszcze nie szukajcie.
Ale...
No za późno.
No nie, proszę nie!
O!
Nie, no botox, dobra, to poczekaj chociaż tak kryju. Dobra, to ja jestem znaleziona. Nie, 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 nie. No.
Nie, nie, nie. A, mm.
Jestem tam, gdzie, gdzie słońce nie zachodzi.
A gdzie słońce nie zachodzi? W Szczecinie?
To jest sam.
Ale my dawaliśmy podpowiedzi, jak zostawała minuta czy dwie, pamiętacie?
Nie no nie gadaj, że...
O nie jest.
Nie wiem.
Jestem ciekaw, gdzie wy się respicie, bo to jest zazwyczaj takie dla mnie też, to jest ważne też.
Już pięć sekund.
Nie wierzę!
O.
O nie!
Nie wierzę!
No Julek!
Ci co się goni.
Oj.
Co to było?
Ale tak się bawi. Dobra, to ja wiem, gdzie ty jesteś.
Ja?
Tak.
Co? Czy, czy Jura po prostu za drzewami tam w, ciem, w, ciemno, w ciemnocie się ukryła? Ja cię.
A gramy na uciekane, czy nie?
Chyba tak, bo ja bez uciekłem dwie minuty przed czarodziejem.
Idę stąd.
Pussy die, pussy clean, pussy fresh.
No.
Nie mogę ze śmiechu już.
Nemeczek, ratuj mnie!
<laughs> Czek tam biegnie jeszcze.
Proszę mnie zostawić.
Kurwa!
Nemeczka goni, ma najgorszy movement.
No nie!
No no
A jak się ty nazywasz?
Tu.
botoxu.
Tu, o, tu jest, patrz. Tu.
Gdzie?
Pussy die, pussy clean,
Nie mogę.
Czekaj.
pussy fresh.
To nie ja, znaczy to nie Dit.
Botox!
Pussy die. To wy się tu walicie.
Ja nic nie walę. Tym bardziej z czarodziejem.
Ja walę jedynie co to konia.
<clears throat>
Jak się pisze hide and seek?
H
Hide and
Hide.
D,
I D
snake.
N, C.
Snake.
Hide and
Snake.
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 Hide and snake.
Snake.
Jonka e, Hide An.
S nie Hidan.
and
Hide. Syny E A K. Snake.
Co?
A jak C?
<laughs>
Snacks.
Hide and seek.
Snack. Hide and snacks.
S E E K.
Hide and snacks.
Ja nie jestem snacks.
Jankos. Jankos.
Ktoś jeszcze gra?
Ja.
A P Gravesik?
No dodajcie mnie! No kur...
Czemu czarodzieja nie ma?
Dlaczego cię nie ma?
Zaczęliście bez czarodzieja.
Ale...
No przecież dołączył. Widzi no widziałam go w tym.
Był.
Był.
No był bez kitu chyba.
No <laughs> Maczek się poświęcił.
To już... No to już mogliśmy poświęcić czarodzieja, przecież nie obraziłby się.
Obraziłby się.
Nie no czemu? Co musi?
Grę
Co musi?
No, co musi grę odpalić?
odpalić.
Przecież całkiem.
Dobrze, przepraszam bardzo. Widziałam go w lobby. Dlatego myślałam, że on w tym lobby tam jest.
A na pewno, a na pewno.
Ta, na pewno. <clears throat> Nie umiem mówić przez nos.
A na pewno.
It's me, bitch.
Nie!
czternaście. No, spokojnie.
No to sorry, Demeczek.
You bitch.
Chyba musisz iść spać.
Dit, zrób nam rozrywkę i włącz coś na YouTubie, co trwa dwanaście minut.
Zrób nam rozrywkę.
Ogląda ktoś to?
Ja mam ważny pojedynek.
To fajnie, ja robię content, a nikt nie ogląda. No i ta, co najgłośniej krzyczała, to nawet jej nie ma.
Jesteś chujem.
Jestem?
Więc wszyscy łapy w górę.
Ta wróciła, co content, ja nie oglądam.
Bez kitu.
Oglądamy? A co?
<laughs> O kurwa, nie, błagam. Ruch, ja ruch za szybko pomyślałem. Nie, no błagam cię, błagam cię, no. No we, cofnij to.
O co chodzi?
Nie.
Ale jesteś chujem, nie, dobra.
Ja botoksowi cofałam.
Wygram z tobą i tak.
To prawda.
Chujowy jest ten.
You lose.
No.
No ja.
Patrzę na nich, czuję od nich tak.
Sądzisz, że jesteś lepszy?
Tak.
No, no, no.
Ja, ja, jakie runy,
Zielony.
No, to ja biorę też fioletowy.
jakie runy, jakie runy? Jakie runy? Dit, na Tristany.
Najlepsze.
Buzi daj, buzi clean, buzi fresh.
Jakie?
Najlepsze.
Jakie?
Arek się do mnie odezwał jakimś cudem.
Patlyk?
Arek.
Patłyk?
Spoko, ale nikt nie pytał.
Ajajaj.
Pussy daj, pussy clean, pussy fresh. <laughs> Nie no, nie mogę tego z głowy wyciągnąć. Jak będę medytować, to będzie mnie tak drażniło.
A kto? Co jest?
Jaba! Jaba daba duma żeba bola z moim gangiem.
Ta co dała.
No czemu botoks nie kończysz?
Ale czego?
Późna noc, jedziemy autem.
Sk, sk, sk.
Dobrze. Nigdy się nie umiałem przyznać. Jesteś ładniejsza niż
Niż na zdjęciu.
na zawsze. No botoks. Wychodzisz z formy. I pussy.
Ja nie pamiętam, jak to leciało.
Co to było? Ja pierdolę.
Dobra, puściłem se.
Teraz
Tęskniłam za tym.
Jezu Chryste!
słucham tale... Telepet.
Kubi!
Kubi!
Chuj w dorosłe życie, chuj na co mi pozwoli.
To dalej. Oli.
No, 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 to kogoś <laughs> się schodzi.
Ukradnijmy tysiąc koni.
<laughs>
And she wants, she wants this forever.
Small, you are like nobody.
<laughs>
<laughs> Bo moją medytacją często było po prostu to, że na przykład o dobra, pójdę do pieca i jak już chciałem iść do pieca, to siadłem, siadłem na kanapie i godzinę myślałem dosłownie, nie?
Że tak No to a nie macie na przykład tak czasami, że że
Ale się w piątek najebie. <laughs>
No to to wydaje mi się, że to była twoja forma medytacji taka naturalna.
O kurwa, nagrane już.
A może dlatego, że po prostu byłem zjebem w szkole i po...
Nie wiem.
Nie wiesz, no nie wiesz, bo nie byłaś we mnie. Dobro, to źle. Nie, nie, nie byłaś w mojej skórze.
Mm. Mm. No tak jak mówię, robisz różne ćwiczenia, jeżeli skupiasz się na oddechu, no to skupiasz się na oddechu. Jeżeli przychodzą do ciebie jakieś myśli, musisz je złapać, jakby, y, masz takie: "Okej, myślę o tym" i i powiedzieć sobie: "Stop" i skupiać się nadal na oddechu, to wiesz, bez oceny tego, bez denerwowania się, że te myśli przychodzą, tylko jakby zaakceptowanie tego i staranie się nadal skupiać na tym oddechu, jakby po prostu czuć ten
Kur.
Czyli tylko oddychasz.
oddech.
No nie no, da daję przykład, że jak, y, sobie ćwiczysz z oddechem akurat.
Machasz ręką.
Nie macham rękami, siedzę.
Na zmianę do oddychasz i machasz ręką.
Nie. I byłam tam, nie wiem czym, czy świadomością, czy jakąś energią, po prostu byłam w tym miejscu i ta przestrzeń była taka ogromna, jak coś jakby kosmos, ale bez niczego.
Tam doszło.
No nie wiem, automatycznie to się dzieje czasami, po prostu masz taki moment.
Machając ręką.
No ale chodzi mi, wiesz, ty ty nie nie myślisz o tym jakoś Nie trzymam jej w powietrzu, trzymam sobie ją na kolanach, jak jestem po turecku.
A nie boli cię ręka, jak trzymasz ją w powietrzu? Kolanami trzymasz?
Ważne, żeby mieć <chuckles> Jezu, nie mogę. Wyglądam dosłownie tak, jak jest mój awatar. A ty wyglądasz też dosłownie tak, jak jest twój awatar.
<laughs> Tak. Człowiek, który medytuje, człowiek, który nie medytuje, nie?
No, to jest, no właśnie taka kontrola umysłu i
A to z poradnika z YouTube'a wziąłeś?
Kurwa, Kalista mnie zabiła.
Kalista mnie zabiła.
<chuckles>
<laughs>